A no.
Cześć, witajcie w grze Rocket
Witam, witam.
O ja
League.
Serdecznie.
Gram z gamerem.
Ojej, mam.
Yy, będziemy wygrywać i przegrywać, więc zapraszam do oglądania.
pierdolę.
Zostawcie łapeczkę w górę, komentarz, subskrypcję.
Au.
Pamiętajcie o dzwoneczku, żeby zostawiać, zostawi, zostawiać powiadomienia
Może z tego tak powyklejam, zobaczymy. Jak będzie ładnie.
o najbliższych live'ach lub odcinkach,
Ale
No i pierwsza już jest.
a może coś innego będzie na tym kanale jeszcze.
sobie.
Więc zapraszam serdecznie do oglądania. Miłego.
To nie?
Weźcie coś do chrupania. Ej.
No jest wyśmienity.
No a jak? Elegancko.
Tylko że mam ta, takie dni, że w ogóle w piłkę nie trafiam.
O, jak dobrze, jak bez lagów. Będzie umierać.
Jo.
Poleciał.
A nie tak, nie tak.
Ojej, ja też tak, ja tak zje... Psia, psia, psia. Nie, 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 nie ma tak łatwo. Pominąłem się tym. Wybie... Dobra.
Ja to strzelę.
Matko Boska, co tu się stanie? No niestety, raz się wygrywa, raz się przegrywa.
Nie, po, po, ty, ty może jeszcze wybronił.
<laughs> No możliwe.
A powiedziałem, że tam jest z tyłu. O Boż.
O kurwa, nie trafiłem. Weź doknij.
Ja pierdzielę.
Teraz już nie musisz. Nie ma mnie.
Ej.
Ja tak bym za, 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 za długa była. Tak bim bam bam powiedział.
Go, leć, piłeczko. O Boż. Up in my size.
A zebrałeś mi dur. Masz. Dobrze, ale bym... No tak trafić jeszcze, nie? A i był szybszy. Na turbo nie mam. Najgorszy. Dobra, ja ją wybiję. Masz. Leć do bramki już. Dobra, nie, jednak wracaj się. To, to dupa tego. Doknij ją lekko. Miałeś doknąć ją.
Próbowałem.
Ty nie masz rozwalać, tylko doknąć.
Latawka. O boż.
Jak pinch poszedł.
Wiedziałem, że on tam jest. No nie, niepotrzebnie, niepotrzebnie udotknąłeś.
Jezu,
Kurde, latać w powietrzu. Tragedia. Kurde. Tak grać nie lubię. Ja pierdzielę, ten to lubi.
Nie.
Ty, ty, ty bramkę, bramkę ty ta.
Ja to lubię wybijać.
Wybija. Ale się wypiło. Wypił tą piłkę jak... To nie w razie W jest tu. Kurde. To było. Nie?
No.
Ja pierdzielę. Uważaj. Chciałem koziołka zrobić, ale nie wyszło. Jakiś rower, ty. Dziwna, dziwna ikonka. Dawaj, dawaj, dawaj. Trzymaj ich. Że jest, brawo. Dobrze, asysty nie dostałem. To nie ma tak zbyt dobrze. I padłem zastępstwo. Za live'a.
No?
Eee, mówię, będę miał odcinek na ten. Nie będzie miał zbytnio, bo nie wiem kiedy. Ta muzyczka.
O.
Okej. Ja pier...
A myślałem, że się odbije od ciebie. Nie.
Wybroniłem to.
Ja to obroniłem.
Chyba. Jak ty, jak ja to odbiłem? Co jest tą grą?
Ja, ja odbiłem. Dostałem ten punkt. pięćdziesiąt coś. Nie wiem. Oła. Nie ma mnie. Zabił mnie.
No.
Sorry, ale no zabił mnie, no.
Wiem, ale wiem, tylko że on mnie popchnął i nie mogę strzelić. Ale strzelił.
Jak, gra, jak grać nie potrafią, no to muszą rozpierdalać, nie? Bo przecież. Chuj. Ale go w chuja bym go zrobił. Aj, mogłeś poczekać, bym, bym cię lekko dopchnął.
Nie tak.
Bo teraz mnie nie ma. A za tobą był. Kurwa, nie jeżdżenie w kół.
Oho, ale jaki walny. Hm. No to było, no, było ładne.
Sorry, że ci się wdupiłem, ale już wolę. Myślałem, że on chce już, wiesz, wlecieć w nią, a ja tak już, ja już, ja już tu nic nie widziałem, nie? To wszystko nagrane jest.
Oj, oj.
A i niepotrzebnie, bym ją wybił.
Spokojnie.
Ty to lubisz robić.
Chłop mi to zabrał.
Dajesz, majster, lecisz. Uwaga, leci do nas. Nie ma mnie. Leci do nas, teraz już serio leci do nas. <laughs> Super.
Takich piłek to jeszcze nie, nie umiem bronić.
Aha. Jesteś sam. Dobra, nie popchnął się. Kurde, mogłem szybciej skoczać, skakać. Turbo. Kurwa, jak nas już nie ma. Niepotrzebnie, co ty robisz? Wiesz ty turbo.
La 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 la. La la la.
Ja siedzi.
Kurde, chciałem to, chciałem tu dotknąć.
A ja chciałem ten jeszcze dobić, ale już nie trafiłem. To było ładne. O nie, ratujcie to. No, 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 no. Aj, było blisko.
Ja prawie.
Aj. Kurde, myślałem, że dopnę ją, sorry.
Babcia! <laughs>
Mhm.
Babcia. Babcia. Hm. Nie.
Mnie wkurwiają oni, nie?
No ja mnie też.
To w chuj mnie wkurwiają. Pchają cię, rozpierdalają cię i chuj. Przepraszam, że przeklinam, ale no. To chyba, to chyba, chyba nie zobaczę chyba światła dziennego. Prawdopodobnie.
No.
Jest, siedzi. Ale tak cudem, nie?
Idealne podanie.
Tak, tak normalnie cudem, nie? Hat-trick no nawet. Tak ledwo, ledwo. Bo za mocno.
No właśnie, idealnie było. No.
I gol, nie? <laughs> Albo bliżej. To nie jestem. O kurde, szybko poleciała piłka. O nie. Dobra, nie trafił. O nie. Nie trafił. Biorę ją. Ale chciał mnie rozwalić, hehe. Mamy to. Bajek tutaj, chciał mnie trafić. A nie będzie widać. O kurde, nie trafiłem. Majster, nie trafiłem. Wracaj się na bramę. O nie, o nie, o no, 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 no. Pierdolę.
Jakim cudem?
Kurwa. Albo to przegramy, albośmy to... Ten, zrewanżyć. Nie, pięć, pięć minut trwa, już ma osiem minut prawie. Jeszcze nie pojechałem. Jak wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Pamiętajcie o dzwoneczku i trzymajcie się, cześć. Pozdrawiam, Grześ.